Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie zagramy. Dobra, Hanek, Hanek solo na, na początek. <laughs> Hanek.
Jeden po jeden. Soka i, i Joda.
O, Soka i Yoda, Ahsoka.
<laughs>
pięćset pierwszy, kurde, oni są, e, ja pierdzielę. Oni są chyba w jakimś teamie. <laughs> Oni są, oni są w zmowie, oni są w zmowie, uwaga.
Spotykałem już osób. On piszą coś o nuby. Oni nas wyzywają?
No. No oni nas od razu wyzywają. Na, na po prostu na wstępie już. Kurde. No nie. O nie, uważaj, uważaj. Bo ja z tymi, kurde, spoceńcami, kurde. Kurde, jak mało poleciał. Po, popieprzone to było dosyć.
Zabiłem go. Zabiłem obu! Ha, ha, ha.
La, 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 la.
Ej.
Dobrze, że ja po prostu ten... <laughs> Że, ja, że jak po prostu gościu ten... Gościu się sfokusowali się na mnie w, w, w pewnym momencie. Dobra, to co? Dwa mind tricki, nie? No, dwa mind tricki, no dobra. W takim razie.
Ale piszą, Jezus. Ale nas obrażają, niech to.
Dwa mind tricki, nie? Teraz.
Co oni piszą w ogóle? No to już coś tam się pewnie się wkurzyli mocno, bo już ciągle piszą cały czas.
O, aha.
Coś chyba children to jest rodzina.
To dobra, to niech, to niech oni piszą dalej, a my ich y, zabijemy. <laughs> No nie?
Się zareagowali chłopaczki. No.
Kurde, tylko żeby oni pisali, a nie tak całą... Kurde.
Wezmę, ja muszę. Ja muszę.
Jest... Y... Uwaga, Boba Fett za tobą.
No ja spokojnie, ja będę trzymał ciągle, ja będę sobie ładował odpychnięcie i będę go ciągle trafiał i tym pchnięciem aż zabiję go, tak długo aż go zabiję.
Uważaj, uważaj. Mhm. Dobra. To ja na chwilę odciągam Vadera. Oj, ale chociaż, kurde. Żeby ci dał spokój też Vader, nie? Bo... Kurde.
Muszę sobie regenerować H P do maksa.
O nie! Dusi mnie. Ała, ała. Ja pierdzielę. Kurde, nie! Robi podskoki jak małpa! Kurde! To jest małpa, uwaga! Małpa alert, małpa alert.
Małpo alert. Nie! No to nie jest mądre skakać, kiedy...
Dobra. Tylko uważaj, bo on duszenie, kurde, on lubi dusić, że tak powiem. To jest jego...
O, jak to brzmi zdrowe.
O nie! Ała. On się sfokusował na mnie, skubaniec, kurde!
No skacze jak małpa.
Sfokusował się strasznie, bo widzi, widzi, że mam mało H P. Yy, kolega jest...
Boba Fett jest, ma mało H P, tylko że kurde, też ja mam mało. I to trochę jest takie... Kurde, gościu. No nie! A gdzie mój unik? Mam trzy uniki, a nie mogę robić trzech uników. To jest porąbane.
Robię.
Mogę, nie! U, ledwo, ledwo, ledwo. No, dobra, udało się.
Ej, bo takie, no i nas wyzywają,
Tylko uwaga, uwaga. O nie, podskoczyłem! Ja pierdzielę. Już myślałem, że będzie mnie dusił. Porąbany gościu. Uważaj. Uważaj, uważaj. Jak coś to...
uważam, umiem grać Kenobim spokojnie.
Uważaj, on nie, on robi jakieś tutaj krzywe akcje. Odwraca się tyłem. Ja pierdzielę. Tacy ludzie to... Dobra. Troszkę mu zjechałem. Dobra.
Ale paruwa.
Mindtrick. Ma, ma...
Paruwa.
Dobra, jest! Udało się. Uff.
O Jezu. Jezu.
Kurde, kogo wybieramy? Kurde, Anakin się zbuguje.
Pola, pola.
Anakin się zbuguje i gówno będzie. <laughs> Ja pierdzielę.
Weź Anakina, wezmę jogurta. A ty weź jogurta, ja wezmę Anakina.
Dobra, no, ja wezmę jogurta w takim razie.
Ez. Ez po raz trzeci.
No i on ma pięćset pierwszy Joda, więc będę musiał Jodę, Jodę, Jodę. Nie? Jodę, Jodą. Jodę, Jodą. Tak. Jodę, Jodą będę musiał zajodować.
Tego jest to, że on tych bohaterów to jest naj, naj, największy minus.
O nie, wiesz co, tak chętnie jakbym... Jak patrzę na, na Vadera, to mam ochotę po prostu dać... Yy, <laughs> zginąć po prostu. Teraz, nie?
A weź mi H P daj, weź daj dodatkowe.
Teraz? Czekaj, może...
Mhm.
Może czekaj. Poczekaj chwilę. Bo, bo się nam przyda... Dobra, teraz się przyda.
O. No, można powiedzieć.
Widzisz? O.
Tylko że to na ciebie zadziałało.
Właśnie na to, na to wiem, ale, ale ci dałem, dałem ci, dałem ci jakby, wiesz, taką osłonkę jakby, nie?
Mnie nie puściło.
Wiesz, taką osłonkę. Actimel, kurde, gościu. Jogurt Actimelek. Dobra. <laughs> Cyk! Ale dobre, ale cisnę jogurtem, dobrze. Mm. Wuter!
Ja się chwilę muszę wycofać.
Spokojnie, dobra. U. Powrotny miecz! E, zranił mnie. O nie!
To przyciągnięcie nie działa.
Mm.
To nie da ci się udusić.
Tak. U, udusić nie dać się.
Uciekasz, mroczny lordzie? O kurde! No nie, nie dało, nie dało ci H P.
O! A, a to zawzięte uderzenie. Dobra, się muszę znów oddalić, poczekam, aż mi się umiejętności odnowią wszystkie, bo nie mam żadnej.
Mhm.
Dobra? Dobra, wszystkie umiejętności.
Prawie go...
Dobra, dawaj. Atakuj Wudera. Kurde, gdyby nie grał Wuderem, to byś dawno by przegrał.
No tak. Właśnie... Jego...
Ez.
Gratulacje, mój młody padawanie. O kurde, dobra, także, e, także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Bywajcie!